Siema, to Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie produkt, który niezbyt często testowałem. Są to po prostu świece dymne. Wcześniej testowałem w sumie na kanale tylko świece dymne na krety i kulki dymne. Jeśli nie oglądaliście, a chcecie wiedzieć, które kulki są najlepsze, to tutaj gdzieś, o tutaj, wyskoczy Wam karta i tam porównałem chyba 3 albo 4 importerów i ich kulki dymne. Dziś przetestujemy sobie dymy, o których nazwy no nie wiem jak dobrze odczytać, więc nie będę się nawet starał. Kategoria to jest T1, kod produktu D2cn cmou dik, może jakoś tak, New Color. Wiem, że kiedyś używałem ich, używałem w starszej wersji kolorystycznej, tam chyba jest zielony, czerwony, żółty jakiś, przynajmniej tak pamiętam. Nie wiem, jeśli się pomylę, to wam wyświetlę po prostu teraz tutaj grafikę ze starszą wersją kolorystyczną. Tamte dymy ciągle można kupić. Od razu na wstępie zaproszę Was do sklepu Fajerwerki Shop, tam z kodem PYROGANG macie 15% zniżki. Zapraszam także do innych linków, które są w opisie, tam na dole. I to by było tyle. Jakieś tu informacje mamy. Widzę, że bardziej na pojedynczych świecach już. Ogólnie same świece dymne są wykonane dość solidnie. Tu oczywiście mają plasticzek, więc no ta świeca jest o tyle mniejsza. Tutaj jeszcze gips. No wiadomo, kategoria, tak jak mówiłem, T1. Mam ogólnie nadzieję, że Wam nie będzie przeszkadzał szum lasu, bo taka prawda, że ostatni cały dzień padało, więc mogę tu spokojnie nagrywać, a tu jest trochę chociaż za wiatrem. Rok wyrobu 2020. Klasa T1, CE, gramatura 30 gram NEC na taką jedną świecę, czyli mamy 120 na paczkę oraz czas palenia podany jest jako 40 sekund. Sprawdzimy to sobie w takim zestawiku, za który musimy zapłacić około 15-16 zł. Mamy takie kolory jak fioletowy albo różowy, nie wiem, raczej fioletowy, biały, który Wam już pokazywałem. Mamy również czarny oraz czerwony albo pomarańczowy. To chyba jest pomarańczowy, tak, tak jest.
Co, nie będę wam dużo, dużo przedłużał. Ogólnie mam nadzieję, że nikt nie pomyśli, że las się jara, bo jednak powietrze mamy dość wilgotne, więc dym będzie się utrzymywał dużo, a my mamy do przetestowania czarny i biały dym, więc może tak się trochę skojarzyć, ale myślę, że pomarańczowy i fioletowy odbije od myśli dzwonienia na straż pożarną, jeśli coś takiego by się <laughs> wydarzyło, jakby ktoś miał taką chęć. Zaczynamy klasykiem, największym klasykiem, świece, które chyba najlepiej się zawsze prezentują, czyli białą. Ogólnie bardzo fajne grafiki mają, jest taka przyjemna, jak chcecie jakieś fajerwerki dla dziecka, żeby sobie postrzelał i nie zrobił sobie krzywdy, to czemu by nie takie świece. Śmieszne jest to, że zdarłem tą osłonkę na lont i tu jest jeszcze pod tym jest taśma. <laughs> Więc lont jest pod osłonką i jeszcze pod taśmą. Staramy się go wydobyć. Jakoś się nam uda raczej. Dobra, po prostu to przepalimy i od razu odpalimy lącik. Mam nadzieję, że ładnie w kadrze. O, zahaczyłem. Dymi nawet spoko. Nie policzyłem, nie liczę, więc wam na koniec pewnie tej świecy dymnej wyświetlę, jaki czas palenia rzeczywiście miała ta świeca. Jakoś to się obliczy ładnie przy montażu. Ej! Bardzo fajna. Szczerze? No wiadomo, wiatrem trochę znosi, ale patrzcie. Bardzo ładnie dymi. Dym jest dość taki gęsty. Przynajmniej przy wylocie później wiatr go rozwiewa. Uuu, jest śmierdzący bardzo. Czy to było 40 sekund? Nie wiem. Zobaczymy. Oczywiście wszystko później posprzątam, żeby nie było. A teraz widzę, że przecież mam timer przy nagrywaniu, więc sobie zobaczę, w którym momencie ją odpaliłem i w którym momencie mniej więcej zgasła. I kolejną świecę i kolejna jest tak samo, że zryłam tą folijkę i później jeszcze taśma. Nieważne. Teraz polecimy sobie z fioletową. Jak na razie bardzo, bardzo fajne. Nie zawiodłem się. No ląd spalisz się może?
No i widzę, że ostrość się rozjechała. Dobra, leci fiolet. Spoko barwa, w sensie powiedziałbym, na kamerze widać to dość ładnie i przy wylocie jest taki rzeczywiście fioletowy, dalej się robi już niebieski. Ale ej, ładnie kołtuni. Bardzo fajne dymy. I na timerze wybiło 40 sekund. On jeszcze się trochę pali. Wiadomo, już tak trochę bardziej niemrawo, ale na pewno 40 sekund ma i nawet dobije tej 50. Nie jest źle. Czas jest zakłamany, ale w tą lepszą stronę. Często na dymach jest napisane, że wiecie, na przykład 30 sekund plus minus 10 sekund. Jakby to jest jednak duża różnica, czy odpali się 20, czy 30, czy 40 sekund. Więc no, bądźmy szczerzy. Odpalamy teraz czarny. Tak na przemian te przypałowe z nieprzypałowymi. <laughs> Lecimy. Czarny dymek. Jak na razie bardzo mi się podobają. Może też nie używałem wielu świec dymnych w życiu, więc nie mam aż takiego porównania, ale jednak. I czarny dym, jak to czarny dym, od razu się spalił. W sensie widzicie, że leci płomień. Więc spali się na pewno dużo gwałtowniej i dużo szybciej niż te 40 sekund. Patrzcie, jaki grzyb nam wyszedł. Jak taka czarna chmura pójdzie na wieś. Ale no, sami widzicie, że on się pali. Choć w sumie, mimo że tak dynamicznie się spalił, to i tak nawet czas miał nie najgorszy. Dobra. Teraz lecimy z ostatnią świecą. Świeca pomarańczowa. Ale totalnie rozwala mnie to, że odklejam tą osłonkę i tu jest jeszcze taśma pod tym. Ale no cóż. Trzeba przepalać bibułkę.
Zobaczymy, jak odwzorowany będzie kolor pomarańczowy. O, zaczyna się. Na razie taki niemrawy. Najgorsza chyba jak na ten moment. Ale kolor jako tako jest odwzorowany, no nie można powiedzieć, że nie. Ale śmierdzi. Tylko jak na razie najgorsza. Zdecydowanie najmniej gęsty dym, najmniej tego dymu leci. No zobaczcie, jest tutaj i tutaj już jest taki rzadziutki. Więc pomarańczowa zdecydowanie najgorsza z tych wszystkich czterech rac, czy tam dymów. Ja oczywiście wszystko to posprzątam, żeby nie było, że zostawię to po prostu na ściółce. Ale głupio by było zaśmiecać sobie miejsce, w którym się samemu testuje też. I po prostu głupio zaśmiecać las, nie oszukujmy się. No co no. Ten dym totalnie, totalnie nie zaskoczył. Trochę rozczarował. Jaką ocenę wydam tym dymom w takim razie? Nie wiem, gdzie schowałem etykietę, żeby na podsumowanie ją jeszcze pokazać. Gdzieś na pewno wrzuciłem chyba do rowera, ale już nie będę się tam cofał. No co powiedzieć o tych dymach? Dla mnie ocenka 8. Są stabilne, po prostu 8. Bardzo, bardzo dobra ocena. Więcej nie daję, bo na pewno są lepsze opcje. Nie jestem mistrzem w dymach, więc też nie mam jakiegoś wielkiego porównania. Ale jak na takiego, można powiedzieć, dymowego laika, ja jestem zadowolony. 3 na 4 dymy, klasa, gęsty dym, ładne kolory. Tylko no niestety ten pomarańczowy nieco zawiódł. No i można powiedzieć, że trochę zawiódł czarny, ale praktycznie każdy dym, który widziałem czarny, robił to samo, czyli po prostu się zapalał od razu przy wylocie i przez co ten dym się spalał dużo, dużo gwałtowniej. Co było widać w sumie na tym materiale, więc to niby dla niego też jakiś minus wielki nie jest. Nie było tragedii. Ja zabieram się za sprzątanie. Swoją opinię o tych dymach napiszcie mi w komentarzu, chętnie poczytam. Subskrybujcie kanał, jeśli film się spodobał i zapraszam do kolejnych materiałów. Trzymajcie się. Cześć. Zebrałem.